Panie Marszałku, Szanowni Państwo, witam serdecznie. Pomysł zrodził się spontanicznie. Koniec pokazuje, że jest bardzo fajny pomysł, więc jak się okazuje, spontanicznie rodzą się najlepsze pomysły. Postanowiliśmy w jakiś sposób wyjść naprzeciw temu, że wszystkie badania wskazują, iż turystyka krajowa, turystyka regionalna rośnie. Ludzie coraz bardziej chcą poznawać ciekawe obiekty i ciekawe miejsca na wyciągnięcie ręki, na weekend, nawet na kilka godzin. I pomyśleliśmy, że może by warto wystymulować to i sprawdzić, jak mieszkańcy regionu do takiego pomysłu się będą zapatrywać. I wspólnie z telewizją Silesia oraz panem marszałkiem postanowiliśmy, oczywiście z wykorzystaniem tego najbardziej demokratycznego jury, czyli internautów, ruszyć z tym pomysłem. I uwaga, to internauci nominowali większość obiektów, 77 zresztą nominowanych obiektów właśnie. To internauci do wielkiego finału wytypowali 20 obiektów. Gospodarzy tych, czy przedstawicieli tych 20 obiektów dzisiaj właśnie tutaj gościmy. To internauci ostatecznie wybrali 7 cudów architektury.
Państwu chciałem Państwa przywitać w imieniu Mediów Regionalnych. Media Regionalne jest wydawcą portalu informacyjno-społecznościowego mmsilesia.pl. Jest także wydawcą 9 pozostałych portali tego typu w pozostałych 9 największych miastach Polski. Misja mediów regionalnych, drodzy Państwo, jak sama nazwa wskazuje, to lokalność. Lokalne życie, lokalne miejsca, lokalni ludzie przede wszystkim, a jak widać dzisiaj też lokalne cuda. Ja bardzo się cieszę, że nasza redakcja MMSilesia mogła być pomysłodawcą, inicjatorem i współorganizatorem tej akcji. Ta akcja to promocja i to jest bardzo ważne, ale tak naprawdę ważniejsze jest chyba to, że zaangażowali się w tą akcję Ślązacy, mieszkańcy Śląska.
Jaki jest ogólny sens tego typu akcji, plebiscytu, wyborów, czy to jakichś szczególnych miejsc, budynków, tak jak w tym przypadku, i dlaczego Telewizja Silesia zdecydowała się wesprzeć tę inicjatywę?
No bo my po to jesteśmy właśnie. Ona tak powstawała, ta moja stacja. W założeniu mieliśmy Twardo akcentować i głośno mówić o tym, skąd ta stacja pochodzi. A jaki jest sens takich działań? No ja to zestawiam z innymi działaniami, które mogą na tle takich wyglądać na bezsensowne. I cieszę się, że pan marszałek uznał wreszcie, że, może nie wreszcie, może to złe słowo, ale uznał, że jeżeli promować Śląsk, to zaczynając od tego, że przekonamy samych siebie, że mieszkamy w wyjątkowym miejscu na ziemi. I to jest dokładnie taka akcja. Ja byłem mile zaskoczony, przyglądając się odzewowi na tę akcję, temu jak ludzie, no, najpierw niechętnie, ale dość szybko dali się zaprosić do takiej zabawy, do wyszukiwania tych dziwnych miejsc. Bliskich, jak się czasem okazuje, naszemu sąsiedztwu. Ze zdziwieniem obserwowaliśmy sami, że oto jest wokół nas jakiś budynek czy inny fragment infrastruktury, który zasługuje na takie miano, bo jest naprawdę niezwykły, choć się z nim żyliśmy już od dawna.
Ilu było tych ludzi? To były tysiące, dziesiątki tysięcy?
Oj, nie znam dokładnych danych. Myślę, że więcej wiedzą ci, którzy obsługiwali portal, choć na naszą stronę też przychodziły te informacje SMS-y. To na pewno są tysiące ludzi. Jak powiadam, to się nie rozpędzało natychmiast, ale no, po jakimś czasie okazało się, że ktoś dostrzegł w tym dobrą zabawę i zrodziło się takie poczucie, powalczymy o ten nasz most, o tę naszą starą hutę, o ten nasz stary komin czy stary budynek. I na takim współzawodnictwie chyba oparła się po jakimś czasie ta cała zabawa.
Czy miał pan jakieś swoje typy w plebiscycie?
Miałem, ale nie wziąłem udziału w tym plebiscycie. Poza tym, jak się okazało krótko po rozpoczęciu tego plebiscytu, ten mój typ jest absolutnie nierealny, bo ulega wyburzeniu właśnie w tej chwili. To jest jeszcze chyba XVIII albo XIX-wieczna cementownia w moim rodzinnym Goleszowie. No ale to jest już nie zabytek, to ruina i jeden wielki lej po bombie. Choć gdyby stała, to pewnie bym zagłosował za takim typem.
Może dzięki takim akcjom właśnie te budynki będą miały szansę jednak przetrwać, miejmy nadzieję.
Właśnie, miejmy nadzieję, bo to nie tylko zależy od naszej miłości ku nim, to zależy od woli decydentów, to zależy także pewnie od pana marszałka, ale w dużej mierze od pewnie dużych pieniędzy, no bo utrzymanie tych instytucji nie będzie łatwe, czy tych resztek po instytucjach. Ale im więcej będziemy pielęgnowali sobie przekonanie, że one koło nas są i powinny zostać, bo o czym świadczą, tym lepiej.
Akcja jest rewelacyjna. Ja uważam, że aktywizowanie ludzi do tego, żeby próbowali wybierać, żeby byli uczestnikami życia, że nie narzucamy i pokazujemy, to jest piękne, w to wierzcie, tylko uczestniczcie w tym, wybierajcie sami, to od was zależy, co będziemy promowali, jak postrzegacie województwo, a jak postrzegacie pewne perły z architektury. Fantastyczne wydarzenie. Ja się z tego bardzo cieszę i bardzo się cieszę, że udało mi się objąć patronat nad tym wydarzeniem.
My też jesteśmy bardzo radzi z tego powodu. Jeszcze mam takie pytanie, czy jest pan zaskoczony tym, że Bytom zdobył aż tyle wyróżnień?
No, musimy sobie zdawać sprawę, że to jest pierwszy konkurs i że to jest konkurs internetowy i trzeba dotrzeć do wszystkich, którzy są zainteresowani tematami. Bytom jest fantastycznym miastem, jest świetnie położony, ma swoją historię, no ma świetne zabytki, to zresztą dzisiaj zostało pokazane. I my jakby skoncentrowały się wszystkie głosowania na Bytomiu, ale mamy ogromną ilość ciekawych miejsc w województwie śląskim. No, zaczynając od Jury, tutaj było wymieniony Ogrodzieniec, no, możemy mówić o innych zameczkach tam na północy województwa. No, Częstochowa została też doceniona, ale nie została wybrana. No, możemy mówić o Tarnowskich Górach, o Borkach, o Pławniowicach, możemy mówić o Rudach Raciborskich. Pszczyna została tu pięknie doceniona, Grodziec, Wisła. Województwo śląskie ma ogromną ilość zabytków. Ja jestem bardzo zadowolony z tej akcji. Ja myślę, że jak jestem zadowolony, to już dzisiaj mogę zadeklarować, że będę uczestniczył w ciągu dalszym. Trzeba robić takie wydarzenia, trzeba promować województwo, to jest nasze zadanie.
Czy jest pan zaskoczony, że Bytom zgarnął aż 4 wyróżnienia spośród 7, jeśli dobrze liczę?
I tak i nie, bo byłem przekonany co do tego, że rzeczywiście są to magiczne miejsca w naszym mieście i każde zasługiwało na to wyróżnienie. Ja już abstrahuję od tego, że tych miejsc w samym Bytomiu jest znacznie więcej, nawet w bezpośredniej bliskości tych wyróżnionych. Bo jak tutaj mówić o cmentarzu Mater Dolorosa, a nie wspomnieć o cmentarzu żydowskim, który jest dosłownie po drugiej stronie ulicy Piekarskiej, albo o pięknym, zabytkowym tramwaju linii 38, który kursuje tą samą ulicą. I tak mógłbym mówić i mówić jeszcze do jutra.
Czyli jest pan niepocieszony, że tylko 4 cuda, a nie 7.
Nie, nie, nie. Oczywiście jestem bardzo zadowolony, że to aż 4, bo to w takich kategoriach traktuję. I rzeczywiście dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że aż 4 te cudowne miejsca zostały wyróżnione w trakcie dzisiejszej gali.
Czy jest pan zaskoczony tym, że Spodek znalazł się wśród 7 cudów architektury województwa śląskiego?
Może nie jestem bardzo zaskoczony, natomiast jestem niezmiernie zadowolony i wyrażam, myślę, tutaj opinię wszystkich mieszkańców nie tylko miasta Katowice, ale i całej aglomeracji. Spodek bowiem rzeczywiście jest cudem architektury, o tym świadczy nie tylko jego niepowtarzalna jakby aura, którą roztacza jako obiekt architektoniczny, ale także to, że jest niezmiernie popularnym obiektem, no i w pewnym sensie można nazwać go pewnym symbolem aglomeracji śląskiej czy całej Silesii.
Służą pewnej popularyzacji, w tym przypadku obiektów architektury, obiektów, które, jak wiadomo, są słabo rozpoznawalne przez mieszkańców regionu, co wynika z braku choćby edukacji regionalnej, ale jak można zauważyć, choćby po tym masowym udziale w plebiscycie, cieszą się jednak rosnącą, z roku na rok rosnącą popularnością, więc istnieje ta potrzeba odkrywania tych atrakcji architektonicznych w naszym najbliższym otoczeniu i takie plebiscyty, jak sądzę, w jakimś stopniu też tę ciekawość pobudzają.